No moja kategoria jest najlepsza, niewolnicy.
Bagieta
<laughs> Jak niewolnice?
No tak związane i kurwa eksperymenty tak trochę na nich i jest git.
<laughs> Co?
<laughs> Ja pierdolę. No ja wiem, jak to brzmi, nie?
<laughs> Ale
Jak?
Ale to...
było coś takiego. Abyss Dungeon? Tam była taka muzyczka człowieka jak z gęsiej skórki w intro. I one tam zawsze laski napierdalają z liści, normalnie takie mają czerwone dupy całe. To to?
No jakieś klapsy, jakiś tam wiesz, wibrator sztuczny, chuj do dupy w tym momencie.
Chcesz linka?
<laughs>
<laughs>
W tym momencie do chuja sztuczny chuj. Nie. <laughs>
Daj suba ok.